To dzisiaj chciałem wam pokazać, jak wygląda las na Florydzie. Nie wiem, czy możemy to nazwać las. Jak widzicie, to są takie krzaki. Te krzaki się nazywają palmettos. To nie wiem, jak po polsku się mówi, palmatowce może. To te palmettos, to one rosną wszędzie. Naprawdę dosłownie wszędzie. I czasami nawet nie można wejść do lasu przez to, że jest tak dużo tych palmettos. I oczywiście też widzimy tutaj takie dęby, dąb, taki, to jest taki oak po angielsku, a to jest taki florydziański dąb. To on trochę inaczej wygląda. I tutaj jest jeszcze jeden. Oczywiście mamy palmy. Mamy różne rodzaje palmów. To mamy taką palmę i też mamy taką palmę. I oczywiście nawet mamy taką palmę jak tutaj. To jest taki park narodowy i to jest, na szczęście tutaj możemy wejść do środka i pochodzić, bo bardzo często po prostu są same palmettos i wtedy jak są te palmettos, te palmatowce, to wtedy nie można wejść do lasu w ogóle, że to nie jest nawet las, to jest tak jak dżungla wtedy. I akurat ten część tego lasu mi się bardzo podoba, bo jak widzicie, że ten las to jest prawie same palmy. Możecie tutaj widzieć, że wszędzie dookoła są same, prawie że same palmy. Też mamy te dęby, ale ja uważam, że jest po prostu piękne. Wiesz, ja ogólnie jestem bardzo krytyczny o palm, przez to, że te palmy ogólnie ich widzisz tak jak osobno. Rzadko widzisz, że są dużo palm w jednym miejscu. Nie wiedziałem, że palmy mogą być w ogóle przydatne, bo przeważnie palmy to tak jak nie mają w ogóle cienia, nic tam nie rośnie, to są po prostu takie głupie drzewa, ale pierwszy raz widzę tutaj, że może być takie coś jak las z palm. Ale jak widzicie tutaj, że te palmy były spalone. Wiesz, oni tutaj czasami przychodzą, jak widzicie, spalone wszystko, i oni tutaj palą te lasy, bo szczególnie zimą to tutaj deszcz nie pada na Florydzie. Widzisz, to jest wszystko spalone. I oni tutaj przychodzą i palą część lasu, żeby później to się nie zapaliło samemu. Latem to pada codziennie praktycznie. Codziennie pada deszcz, ale zimą, tak jak teraz, teraz jest luty, to widzicie, jest gorąco i pożar może się jakoś zacząć. I to jest niebezpieczne, dlatego oni tutaj przychodzą i palą część, tak jak tak małe części tego lasu tak palą, tak bardzo bezpiecznie, żeby wtedy jakiś pożar sam się nie zaczął. I chciałem wam pokazać też, jak wyglądają dzikie palmy, bo te palmy, widzicie, macie takie te duże liście tutaj, takie gałęzie. I co się dzieje, że to jak ta palma rośnie od małego, to ma wszystkie te nie wiem, gałęzie, ale z czasem to te gałęzie się robią stare i potem już są takie niedobre. Dlatego jak ludzie nie czyszczą te palm, to wtedy te palmy tak brzydko wyglądają i bardzo często, o, pokażę wam, że nikt nic nie robi i potem one tak wyglądają. Widzicie, że oni po prostu się same łamią i tak leżą po prostu. I tak naprawdę dzikie palmy ogólnie nie są ładne, przez to, że one są takie połamane, że takie wyglądają trochę takie kolczyste albo ostre. A to jest ciekawe tutaj, co się dzieje, że jest ta palma i ona tak rośnie w taki sposób. To jest ciekawe. Ja nawet nie wiem, gdzie ona może się zacząć. No widzicie, jakie palmy tutaj. No i mamy jeszcze jeden przykład tych palm, jak dzikie palmy wyglądają. I dlatego często jak się ma palmy w domu, to naprawdę trzeba dbać o nie, bo inaczej będą brzydko wyglądać. I czasami, to jest najgorsze, że ten to jest gładki, można go dotknąć, jest ok, ale czasami te gałązki to mają takie kolce, które wystają w tą stronę. I wtedy czasami musisz wejść na drabinę, żeby ściąć je, bo one są tak wysoko i potem je tak zetniesz i potem to spadnie na ciebie i te kolce cię tak złapią i tak i musisz tak ściągnąć. I potem oczywiście jesteś taki cały pokrwawiony. I dlatego jest bardzo ważne, żeby używać rękawiczki, jak obcinasz te palmy. No i jeszcze raz, tutaj widzicie ten dąb. To, co jest ciekawe, jest, że tutaj ta ziemia to jest tylko piasek tak naprawdę. Ja byłem zaskoczony, jak przyjechałem do Polski i tak chodziłem gdzieś w lesie i w tamtych miejscach, gdzie nie było trawy, to było tak jak dla mnie się wydawało, że to był cement. Ja tak, czemu ta ziemia jest taka twarda? Czy ktoś tutaj wylał cement? Czemu coś tutaj dzieje? Wiesz, Floryda to jest półwysep. To znaczy, że tutaj wszystko jest piasek. Niedaleko mamy wodę. I dlatego ogólnie nie mamy piwnic na Florydzie, przez to, że nie możemy kopać, bo inaczej tam będzie woda. O, tak widzicie tutaj piach. Tak jak to jest nasza rzeka tutaj. I to jest nasz most. Tak, o, trzeba uważać, jak przechodzisz przez most. Oh no. To jest nasza rzeka, ok? Po prostu jak mamy taką wodę, to jest przez to, że dużo pada. I wtedy jak dużo pada, to jest tak dużo wody już pod ziemią, że czasami ta woda nie może wsiąknąć do ziemi przez to, że już tam jest woda. No i mniej więcej tak to wygląda na Florydzie, ale też chciałem przypomnieć, że Tutaj, gdzie ja jestem, to jest tak jak środkowa Floryda. Wiesz, jak pojedziesz na północ, ja zawsze żartuję, że ci ludzie, którzy mieszkają na północnej Florydzie, to oni tak naprawdę mieszkają w południowej Georgii. To jest całkiem inna kultura, ludzie mają inny akcent, to po prostu inaczej się zachowują i mają inne drzewa i jest dużo zimniej. I to też jest prawda, jak się jedzie na południe, tam gdzie jest Miami, albo te wyspy, które się nazywają Florida Keys, to wtedy to jest bardziej tropikalne. A tutaj to jest tak jak prawie tropikalne. To nie jest dokładnie tropikalne. Tropikalne? Jak to się mówi? Tropikalne? Chyba, ja nie wiem. To macie jeszcze jeden dąb tutaj. I szczególnie jak się jedzie całkiem na południe, tam blisko Miami, to mamy Everglades i tam mamy bagna. Tak jak tutaj, gdzie mój ojciec mieszka, to za bardzo nie ma tych jak się mówi więcej niż jeden bagno? Bagna? Nie ma bagien? Jak to się mówi? Nie ma bagietek? I tutaj widzimy większą część tej rzeki. Ja nawet nie wiem, czy to jest rzeka, nie wiem, co to jest. To widzicie, że tutaj to jest sam piasek praktycznie. Akurat tutaj, gdzie mój ojciec mieszka, to to jest Southwest Florida, to znaczy, że południowa, zachodnia Floryda. No i tutaj, jak widzicie, już wyszliśmy z lasu tak całkowicie i mniej więcej tak to wygląda między drzewami, między tym lasem. Na Florydzie wszystko jest bardzo płaskie. No i tutaj mamy większą rzekę. I tutaj jest fajnie, bo jest dużo cienia. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był interesujący i że czegoś nauczyliście i że wam się podobał. Też chciałem przypomnieć, że tutaj jest bardzo duszno, jest bardzo wilgotno i nawet teraz jest początek lutego i jest naprawdę wilgotno. Wiesz, nie jest tak źle. Dla nas zima to jest tak jak najlepsza część roku. Wiesz, my nienawidzimy lato. Ja się zawsze dziwię, że ludzie w Polsce jadą gdzieś na wakacje, jak jest lato. Przecież w Polsce jest ciepło latem. Czemu jeździcie do Egiptu albo gdzieś cieplej, jak jest lato? Nie lepiej pojechać, jak jest zima? W Europie to teraz jest zimno, to przyjechałem tutaj, bo jest ciepło. Ale ja bym nie chciał przyjechać na Florydę latem, bo to jest piekło, to jest okropne, jest tak duszno. Rzadko jest powyżej 35 stopni, ale mimo to jest po prostu bardzo wilgotno i przez to czuć, jakby było tak 45 stopni.
To jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach. Dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!